W związku z tym, że dotychczasowy wiceprzewodniczący Rady Miasta, pan Krystian Łuczak, został wybrany posłem na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, Platforma Obywatelska, Klub Koalicji Obywatelskiej zgłosi swojego kandydatka. Już wiemy na ten moment, że będzie to kandydatka pani Katarzyna Zarębska, radna w chyba już trzech kadencji. Także tutaj temu klubowi w ramach tego porozumienia koalicyjnego to miejsce będzie przysługiwać i spodziewam się, że uzyska w akceptacji ze strony Wysokiej Rady.
W związku z wygaśnięciem mandatu radnego Krystiana Łuczaka, który objął mandat posła Rzeczypospolitej Polskiej, nastąpiła kolejność, jeśli chodzi o sprawy organizacyjne, formalne, w związku z wyborem nowego wiceprzewodniczącego Rady Miasta. Zgłosiłam kandydaturę w imieniu Klubu Radnych Koalicji Obywatelskiej pani radnej Katarzyny Zarębskiej. Dlaczego akurat pani Katarzyny? Może dlatego, że po pierwsze jest osobą, która zasiada w Radzie już kolejną kadencję. Nabrała na pewno doświadczenia w uczestniczeniu, w czytaniu uchwał, w samorządowych uchwałach, które dotyczą rozwiązań. Była przewodniczącą, znaczy jeszcze jest, ale <laughs> była przewodniczącą Komisji Budżetu. Bardzo dobrze sobie radziła. Jest osobą energiczną, prężną, która potrafi świetnie rozwiązywać problemy, która potrafi dobrze organizować pracę klubu. I stąd właśnie moja propozycja, właściwie no, propozycja naszego klubu, ale zgłoszona przeze mnie, żeby pani Katarzyna Zarębska objęła tę zaszczytną funkcję.
Prawo i Sprawiedliwość nie będzie zgłaszało kandydata na wiceprzewodniczącego Rady Miasta, ponieważ no, od początku Koalicja Obywatelska i Lewica odrzucały, jak gdyby zanegowały w ogóle dobre obyczaje, żeby w prezydium Rady było, przedstawiciel, było miejsce dla przedstawiciela największego klubu, jakim od początku było Prawo i Sprawiedliwość. I wobec tego, że dzisiaj jest taka roszada związana z klubem Koalicji Obywatelskiej, to my w tym po prostu uczestniczyć nie chcemy, nie zgłaszaliśmy swojego kandydata. Gdyby od początku było to uszanowane w ten sposób, że w prezydium Rady mamy swojego przedstawiciela, to wtedy byśmy też do takiego momentu doszli, że jeżeli byłaby potrzeba zgłaszania naszego kandydata, to byśmy zgłosili. Jeżeli nie uszanowała ta koalicja stołkowa, która jest w Radzie Miasta, tych obyczajów dobrych, no to my po prostu nie bierzemy w tym udziału.
Chciałem serdecznie podziękować radnym Rady Miasta, którzy oddali na mnie głos i wybrali mnie jako wiceprzewodniczącą Rady Miasta Włocławek. Panie redaktorze, co do pana pytania, To nie będę zawężała się, będę nadal działała tak jak do tej pory. Do tej pory byłam przewodniczącą Komisji Budżetu Rozwoju Promocji Miasta Włocławek i nadal będę chciała rozszerzać swoją działalność radnej. No i dodatkowo jako wiceprzewodnicząca będę to też wykonywała.